Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj, jak możecie zobaczyć po tytule, widzimy się w haulu lumpeksowym, gdzie będziemy mierzyć rzeczy, które zostały zakupione. Część była niemierzona, część już jest noszona, natomiast chcę nagrać ten film, bo jestem bardzo ciekawa też Waszych opinii, tego co Wam się podoba, co Wam się nie podoba. Sklepem, w którym były głównie robione zakupy w paru miejscach, w Katowicach i w Tychach, był Vive Profit, także ja osobiście bardzo polecam ten sklep. Był kiedyś właśnie była na kanale kiedyś seria seconhandowelove, gdzie też właśnie byłam chyba w Bielsku Białej, gdzieś tam Wam wstawię urywek, jak znajdę ten film, a na pewno go znajdę, bo jest gdzieś w zapisanych roboczych. Tam właśnie byłam, przechodziłam cały sklep, znajdowałam rzeczy, tworzyłam z tego stylizację, natomiast dzisiaj będzie tylko mierzenie, taki try on haul, więc bez zbędnego przedłużania zabieram się za pokazywanie Wam rzeczy, bo jest ich całkiem sporo, zaraz Wam pokażę. Praktycznie cała siata ubrań do przymierzenia, więc nie traćmy zbędnie czasu i zabieram się za mierzenie. Pierwszą rzeczą jest koszulka z Krywitu, ona jest w sumie ala stricte sportowa, natomiast ja ją też noszę troszeczkę jak na co dzień. Ma bardzo przezroczyste ramiona, więc fajnie się komponuje. Jest taka delikatnie oversize'owa, nie jest żadna przylegająca ani nic w tym stylu, więc wydaje mi się, że całkiem spoko. No i nie kosztowała jakoś dużo, bo około 20 zł, więc tak troszeczkę sieciówkowo. Kolejną rzeczą, która jeszcze, jak widzicie, jest tutaj z metką, jest lekko wygnieciona, nie zwracajcie na to uwagi, bo to wszystko jest między przeprowadzkami i tak dalej, więc ten film jest totalnie na spontanie, ale chciałam bardzo go nagrać, bo jestem ciekawa właśnie opinii odnośnie rzeczy i czy dajcie mi znać, czy wychodzicie też po lumpach i czy szukacie swoich perełek, które gdzieś tam znajdujecie. Ja jak poluję i na coś poluję, to przede wszystkim patrzę na markowe rzeczy, które gdzieś tam faktycznie można znaleźć taniej, ale coś na coś też unikatowego, co można później wystylizować. Raczej nie patrzę pod względem przerobienia, bo raz tak zrobiłam, że w sumie zrobiłam całe zakupy pod przerobienie i nigdy tego nie przerobiłam, ani nic z tym nie zrobiłam, więc to u mnie akurat przerabianie i szukanie pod względem przerabiania się niestety nie sprawdziło. Tutaj mamy rozmiar S i koszt 26 zł. Także ja się szybko przebieram i do Was wracam. Ok, więc na ciele wygląda mniej więcej w ten sposób. Znaczek jest wyżej niż sądziłam, natomiast ogólnie jest spoko, jest bardziej przylegająca niż ta, która była wcześniej i mam wrażenie, że albo to jest od noszenia, chociaż nie wygląda na jakoś mocno znoszoną. Jest ten dekolt trochę bardziej rozciągnięty. Teraz pytanie, czy to wygląda źle, czy nie, potem zobaczę w kamerze, bo nie mam podglądu, ale wygląda całkiem spoko. Nie wygląda źle. Kolejną rzeczą jest koszula z Calvina Kleina. Ona jest nówka jeszcze z metką. Nie widzę jakichś większych śladów użytkowania, ani żadnych zabrudzeń, żadnych plam, więc została ona wzięta. Jedynym minusem jest taki trochę większy dekolt, to jest rozmiar M. Na metce rozmiar M mamy w dolarach 69,50.
To potem Wam też takie zrobię przeliczenie. Tutaj na metce 150 zł, więc sobie potem to przeliczymy. Ja Wam to przeliczę, zrobię food cost. To była jedna z droższych rzeczy, które w sumie wzięłam. Były chyba dwie takie droższe, na które rzeczywiście postawiłam. Jeszcze jest chyba jedna bluza, taka czerwona, ale ona też była oryginalna, więc zostaje mi się tylko przebrać i do Was ją przymierzyć, więc zaraz zobaczymy, jak ona leży. Ok, więc jeżeli chodzi o koszulę, to tak jak mówiłam, dekolt jest bardzo duży, więc musiałabym się do niego mocno przyzwyczaić. Rękawy możemy sobie śmiało tak ściągnąć. Jest taka w miarę luźniejsza, ale wygląda całkiem ciekawie. Więc do jakichś klasycznych spodni czarnych, do jakichś fajnych szpilek, stylizacja myślę, że całkiem spoko. Nie wygląda źle. Kojarzy mi się trochę z takimi też krowimi łatkami, co wcześniej kojarzyło się z moim mocnym zawodem, ale po zmianie pracy już na szczęście się nie kojarzy. Jeżeli chodzi o samą koszulę, nie wiem, dajcie mi znać, czy Wam się podoba, czy nie. Rękawy są długie, jak ja je spuszczę, to nawet dla mnie są delikatnie za długie, więc myślę, że można to jakoś skrócić, ale chyba nie ma sensu, bo jak ja sobie to tak podwinę, czy nawet mamy możliwość podwinięcia sobie w ten sposób na ten rękawek i zawinięcia, bo widzę, że jest też taka możliwość, chociaż nie widzę tego paska, więc to chyba będzie można, aha, czyli rękawek po prostu zawijamy, więc można rękawek też zawinąć, więc jest spoko. A jest, widzicie? Nie umiałam tego znaleźć, ale spokojnie mogę zrobić sobie z tego też takie 3/4, więc ogólnie koszula spoko, będzie wielofunkcyjna, na chłodne, na letnie, bardzo elegancka. Dajcie mi znać, czy prześwituje, czy nie, bo ja na przykład nie widzę, żeby mocno prześwitywało. Może delikatnie gdzieś tam w tych białych akcentach, ale te akcenty właśnie białe i czarne gdzieś tam trochę niwelują to, że to prześwituje, więc spoko. Nie, ogólnie koszula mi się mega podoba i jak na to, ile bym zapłaciła po normalnej, regularnej cenie, to i tak jest całkiem spoko. Myślę, że nie jest najgorzej, więc to jest taka jedna z tych droższych rzeczy, które gdzieś tam miałam. No ale wiadomo, płacimy też za firmę, więc no nie ma co ukrywać, cena jest taka, a nie inna. Natomiast jest tam dużo takich markowych rzeczy, które możecie znaleźć też bardzo, bardzo taniej. I to nie jest żadna współpraca, ja po prostu bardzo lubię gdzieś tam chodzić na lumpeksy, uwielbiam te Vive, zawsze tam znajduję coś, co gdzieś mi się podoba. No wiadomo, mamy też takie dni, że nic nie znajdziemy, bo to jest jak loteria. Ale ogólnie koszula mega mi się podoba, także na plus jak najbardziej. Kolejną rzeczą jest klasyczna czarna koszulka z napisem Bonjour. Myślałam bardziej pod względem z Pull & Bear tych spodni, które miałam już gdzieś na filmiku czy na zdjęciach na Instagramie, żeby sobie właśnie ją tak tutaj związać i do tych spodni jakieś szpilki do tego. Taka luźniejsza, a brakowało mi takich basicowych czarnych koszulek, to nawet gdyby idzie, nie wiem, zakryć czymkolwiek, czy dobrać do tego marynarkę, czy cokolwiek, więc no takie basiki gdzieś tam mi się przydały. To jest 18 zł, rozmiar 38, więc ona też będzie taka większa. Okay. Jedynym takim chyba minusem, dla którego właśnie pomyślałam o tym, żeby związać tą koszulkę, jest to, że ona jest krótka. Bardzo nie lubię takich krótkich koszulek. Wolę, jak one są delikatnie dłuższe, że mogła sobie normalnie włożyć w spodnie, bo często chodzę tak, że koszulka jest właśnie w spodniach zapletana paskiem, czy po prostu przepasam ją sobie w ten sposób, ale to wygląda jak na mocno naciągnięte. Dlatego myślę, że nawet lepiej by to wyglądało, gdybym sobie w miarę w jakiś sposób to związała i zrobiła sobie z takiego a la crop topa z tego.
Nie wiem, ale spoko. Jest taka klasyczna w miarę basic, więc myślę, że można byłoby coś pokombinować i tutaj wyjątkowo to przerobić. Jeżeli chodzi o tę rzecz, to jest taki po prostu klasyczny topik. Ja takie topiki bardzo lubię do jeansów, do czegokolwiek, czy do po prostu czarnych, klasycznych spodni z wysokim stanem. To myślałam bardziej pod względem życia towarzyskiego, klubowania mariackiej lub tego innych rzeczy. Natomiast myślę, że do klasycznej stylizacji też całkiem spoko by to wyglądało. Przebiorę się i zaraz zobaczymy. Dobra, jeżeli chodzi o wygląd tej koszulki, to nie wiem, musicie ocenić sami, czy jest spoko, czy nie. Wygląda całkiem spoko. Myślę, że takie na wieczory do jakiejś marynarki czy czegokolwiek byłoby to w miarę okej, nie będzie jakoś widać. Z tyłu czy ma jakieś super wycięcie? No może trochę jest tu mocno wycięta, więc stanik będzie delikatnie widać, ale do tego można też ubrać coś bez stanika. Natomiast myślę, że nie jest najgorsza, ale myślałam, że będzie wyglądać lepiej. Szczerze, tak jak ją założyłam, to nie wygląda jakoś ze specjalnie. Ale to i tak jakieś takie 18 zł czy tam paręnaście groszy za to było, więc żal było nie wziąć, bo można było z tego coś spoko zrobić, ale jeszcze pokombinujemy. Jeszcze się ogarnę. Okej, szybki slash. Im dłużej w tym chodzę, tym gorzej się w tym czuję, więc u mnie pójdzie na Vinted do sprzedania, może komuś się spodoba, także tutaj podlinkuję Wam też moje Vinted. Podczas przeprowadzki w ogóle znalazłam mega dużo rzeczy, które chciałabym sprzedać, a są w całkiem spoko stanie, więc szkoda, żeby się zmarnowały. O tej bluzie Wam mówiłam. No, powiem wam, że czerwona bluza z Championa też jest jakaś mega pognieciona, ja nie wiem, co z tymi rzeczami i o co chodzi, ale z tyłu wygląda w ten sposób, więc fajnie się prezentuje. Na jakieś chłodne wieczory jest taka crop topowa z kapturkiem, do tego mamy na wykończeniach też, chyba tak to było, o, na tych szlufkach, nie na szlufkach, tylko na tym, na sznurówkach też mamy właśnie ten napis o czempionkach, więc spoko, wydaje się ok, nie mam chyba zwykłej metki tej sklepowej, ale tu tak patrzę, wiem na pewno, że jest to rozmiar M. Rozmiar M, ale chyba nie widzę, żeby ta metka gdzieś to miało. Też znaczek Championa jest, więc taka, ona chyba też kosztowała około stówki albo 130, jakoś coś w tych okolicach. Także tak się prezentuje, te rękawy są mega duże, takie lumpiarskie <laughs> trochę, ale ogólnie sama bluza mi się podoba, markowo też całkiem spoko, więc myślę, że na jakieś taki wieczorek, kapturek też jest, więc myślę, że on się będzie też spoko gdzieś tam układał i prezentował, jak się go naciągnie na głowę, no to mniej więcej tak to wygląda, mocniej się nie da tego niestety rozszerzyć, więc wygląda to w ten sposób. Te rękawy, Boże, to jakoś da się wywinąć pewnie, ale ona w środku jest też taka bardzo bolerkowa, ma taki mega milusi materiał, więc fajnie. Wygląda całkiem spoko, mi się podoba, więc zobaczymy, czy ona się będzie nosiła, czy się nie będzie nosiła. Dopiero w jesień gdzieś tam się o tym przekonam, ale jest taka nie za długa, nie za krótka, jest taka w sam raz, więc coś pod to nie, nawet nie trzeba nic pod to zakładać, więc myślę, że jest naprawdę całkiem, całkiem spoko. Kolejną rzeczą, już taką trochę bardziej kobiecą sukienką, Jest właśnie ta sukienka. Ona jest zapinana z tyłu, ma też ramionczka, więc fajnie, bo można sobie gdzieś tam trochę to uregulować. Jest z tego co wiem, to z Tally Weijl, z XS. Nie mam pojęcia, jak w ogóle wymawia się ten sklep, także nie zwracajcie na to uwagi. Ale jest mega przylegająca i jestem ciekawa w ogóle, czy się zamieszczę, bo ja ją kupowałam dobre parę miesięcy temu. Nie wiem, zaraz zobaczymy, także zaraz wracam już przebrana. Ogólnie mega mi się podoba, jest mega dopasowana, mega przylegająca. Jedynym minusem jest to i muszę jakoś to wykombinować, żeby te ramionczka tak mocno nie ciągnęły tej sukienki, bo wystają te szlufki od stanika, a tak być nie powinno, ale ogólnie prezentuje się całkiem w porządku. Nie prezentuje się jakoś najgorzej, więc mega mi się ta sukienka podoba, czy do jakichś szpilek, do czegokolwiek. Jeżeli chodzi o ruchy, to jest w sumie <laughs> rozciągliwa, więc myślę, że nawet nie ma tragedii. Ej, ale nie, ale sukienka mega mi się podoba, jest taka dopasowana do szpilek, będzie wyglądała idealnie, naprawdę. Tylko trzeba wymyślić coś na to, bo strasznie ciągną te szlufki. W ogóle mega fajnie, że one są, bo ona tutaj mocno odstawała. Ona ma też taki zamek z tyłu, więc no super, mega wygląda, mega mi się podoba. I no, i te wcięcie tu w ogóle mega fajnie wygląda. Coś ciekawego, taki bardziej ciekawy akcent się tu dzieje, więc myślę, że na jakąś imprezę, czy na jakieś wyjście na miasto, czy na festiwal, czy na cokolwiek będzie super. Także myślę, że możemy przejść do kolejnej rzeczy. Zaczniemy teraz tak bardziej, bardziej kobieco, więc polecimy sukienkami. Mam kolejną sukienkę, ona też jest taka bardziej taliowana. Ma nawet takie specjalne marszczenia tutaj gdzieś tam z tyłu. Nie no, wygląda bosko, ją się wiąże w ten sposób, więc zaraz się w nią przebiorę i zaraz ocenicie i zobaczycie, czy jest warta uwagi, czy nie, ale jak ja ją zobaczyłam na wieszaku, gdzieś tam zerkałam, przymierzam, zobaczyć, czy pasuje tutaj w okolicach bioder, kształtu i tu szyi, że nie wygląda jakoś kiepsko w biuście. No ale to zaraz ocenimy wszyscy. Okej, myślę, że wygląda całkiem spoko. Ja mam dosyć mały biust, więc on też nie będzie się jakoś super ekstra wyróżniał, ale myślę, że nawet jakby dać tutaj jakiś stanik albo chociaż mocniej zatejpować, to byłoby całkiem spoko. Ogólnie wygląda ładnie, wiązanie też mega mi się podoba, bo jest wiązana z tyłu, jest taka trochę... Kojarzy mi się z moją sukienką na studniówkę. Trochę. Też była czarna i błyszcząca, ale moja sukienka była tu wiązana tymi dwoma szlufkami. Ale ogólnie nie jest zła. Też fajnie podoba mi się to taliowanie tu. Tak się troszeczkę marszczy. Przynajmniej z tej strony. Nie wiem, czy to widać, ale ona się tu marszczy. Tu nie. Ej, ale czemu tak? Tylko z jednej strony. Mogłoby się to marszczyć z dwóch. Nie, ale też spoko, nie wygląda źle ta sukienka. Tylko ona już jest mniej opinająca, jest minimalnie dłuższa, taka delikatnie za kolanko. Jest do jakichś szpilek czy do czegokolwiek.
Nie, spoko. Mi się podoba. Ładnie wygląda. Bo zobaczę też potem na kamerze, także będę montować, <laughs> będę sama się przyglądać, jak to wygląda, bo nie mam tu jeszcze w pokoju lustra, także wszystko jest to takie jeszcze na gorąco, ale możecie dać mi znać w komentarzach, jakie lumpeksy wy lubicie, jakie perły gdzieś tam znaleźliście i w zasadzie why not? Jeżeli lubicie chodzić po lumpeksach i wasza szafa w ogóle dosłownie pęka w szwach, macie mega pomysły na stylizację, macie coś unikatowego i ciekawego, dam wspólny hashtag, gdzie jak będziecie robić jakieś sobie zakupy, czy tworzyć stylizację, żebyście mogli być też w tym foty, to dajcie znać pod tym hashtagiem właśnie i oznaczcie mnie i dajcie hashtag, więc ja jestem też bardzo ciekawa i zaczerpnę trochę inspiracji. Może Wy macie jakieś ciekawe pomysły, co można ciekawego stworzyć, jakie fajne ubrania komponujecie ze sobą, może jest jakaś różna kolorystyka, bo u mnie, jak widzicie, przewiera głównie biel, czerń, czasami co jakiś czas się zdarza jakiś czerwień, ale myślę właśnie nad wprowadzeniem trochę większej ilości kolorów. Natomiast myślę, że to mogło być całkiem spoko, taki hashtag, gdzie pokazujecie swoje stylizacje zakupione w lumpeksach, do których wychodzicie. Kolejną rzeczą w ogóle, którą mam tu, to jest kombinezon, mi się mega podoba. Jedyny minus jest taki, że się okropnie sypie, jest na takich mega wąskich ramionczkach. W ogóle ta sukienka, tak by the way, szybka przebitka, jest z H&M-u, kosztowała 35 zł, rozmiar M. A tutaj mamy z Topshopu rozmiar 34, czyli to będzie jakaś taka eseczka i też 35 zł. Mega kombinezon, on jest tutaj delikatnie marszczony, więc mega do jakiejś, nie wiem, marynary, czy wysokich butów, czy cięższych butów będzie wyglądał. Także ja szybko się przebieram i pokazuję wam, jak on wygląda. No patrzcie na to. Jezu, ja jestem tak zachwycona totalnie tym kombinezonem. Jeszcze ściągnę sobie te, ale mega się sypie totalnie. Ale ja jestem fest zachwycona, jak to wygląda. Naprawdę, patrzcie na to. Wygląda to. Szkoda, że tu nie ma żadnych takich, wiecie, kieszeni, ale wygląda naprawdę super. I do tego buty, jakieś marynara, czy cokolwiek. Większe dodatki. Fajnie wygląda. Trochę gryzący. Trzeba przyznać, że troszeczkę gryzie faktycznie po ciele, ale nie ma tragedii. Jest naprawdę całkiem spoko. Także mega będę zadowolona z tego kombinezonu. Już nie mogę się doczekać, aż go założę, wiecie, tak gdzieś, żeby sobie potuptać. Może nawet jutro pójdę w nim na jakieś foty. Nie, ale fajnie, fajnie, super będzie wyglądał do jakichś większych butów czy czegokolwiek. I te marszczenie też nie wygląda źle. Nie, jestem mega zadowolona. Tu bym dała nawet 8,5 na 10, jakbym miała oceniać. Także dajcie znać, czy Wam się podoba, bo mi bardzo jestem mega zachwycona, tak samo jak tą przylegającą sukienką. I w sumie nie kosztowało drogo, bo około tych 35 zł, więc Nawet może delikatnie taniej w sieciówce, bo teraz kombinezony klasyczne są takie w miarę drogie, więc zobaczymy, może będzie się nosiło. Także jeżeli chodzi o dzisiejszy film, to będzie wszystko. To były wszystkie rzeczy, które chciałam Wam pokazać. Kolejny film myślę, że rozbudujemy bardziej odnośnie też chodzenia po sklepie, bo samo szukanie moim zdaniem jest mega fajne. Ja bardzo lubię oglądać takie filmy, gdzie faktycznie chodzi się po tym sklepie, gdzie się szuka, gdzie mamy możliwość przejrzenia wszystkich rzeczy, zrobić takiej selekcji, a w domu będzie już taki typowo try on, takie typowe mierzenie. Chyba że macie ochotę, żebym zamówiła coś z jakiegoś sklepu internetowego, który Was interesuje i dopiero będziemy mierzyć i jak nie, to będziemy odsyłać, więc możecie też mi znać, czy taka forma filmów też by Wam się podobała. Lubię takie filmy oglądać też u innych twórców, no bo są one takie luźne, więc mogę sobie to puścić tam w tle, jak sobie sprzątam czy coś ogarniam, a takie filmy też chciałabym powstawały na moim kanale. Wpadajcie też na mojego Instagrama, rolka gdzieś tam się w tle pojawi właśnie z tego Instagrama. Jestem tam o wiele częściej, bardzo dużo z Wami rozmawiam, udostępniam ankiety, pytam o różne rzeczy, by dopasować też content do Was i do tego, co lubicie oglądać. Odpowiadam na pytania, lajkuję, komentuję, wrzucam Wasze posty, pokazuję troszeczkę urywek daily z mojego życia, jak wygląda mniej więcej cała obróbka tego wszystkiego, wiecie, tak bardziej od kuchni. Pokazuję też trochę życia swojego prywatnego, więc naprawdę dużo dzieje się na Instagramie, będą zdjęcia, będą reelsy, więc wpadaj. Tymczasem ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie, wyglądam prześmiesznie, ale tak wyglądają vlogi i tak wyglądają haule przebierane, więc mam nadzieję, że dzisiejszy film się Wam podobał. Czekajcie na kolejne filmy, będą już za niedługo. Widzimy się w kolejnym filmie i życzę Wam miłego wieczoru bądź poranka. Także do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!